Poszło.
No mocniej uderzę.
Tutaj.
A powiedz mi, co tam na mojej tablicy umieściłeś, bo nie mogę wejść na razie na Face'a.
Cudowny chciał, by zmienić. No, no ty, no
Dobra, a ja...
Dobra, to ja mogę spróbować, czekaj.
to! No, wehikuł czasu to byłby cud. Mam jeszcze wiarę, odmieni się los. Kwiatek do lufy, wepnie i ktoś. Musisz mocniej struny walić.
Bo się boję, że się rozwali.
No nie, nie robi tak, zobacz.
Tak widziałeś? To widziała? Jak się rozwali, ja nie odpocznę.
Co?
W telewizji mówili, że sześć osób na jednej gitarze grało.
A to było fajne.
No. A my we dwie nie, we dwoje nie potrafimy. No, zobacz. Ale sześć. Też. Tylko nocą do snu pójść.
Do klubu.
Gęste do rana tam królował blues. Lecz to już minęło, ten klimat, ten luz. Ci wspaniali ludzie nie powrócą, no, nie powrócą już, nie.
Nie.
Za, za słabo walisz.
Czekaj, ja chcę spróbować.
A my jesteśmy na dziurę.
Jak